Dzień dobry, witamy na konferencji prasowej poprzedzającej mecz ze Stalą Mielec. Jest z nami trener miesiąca lutego w PKO Ekstraklasie, Marek Papszun. Panie trenerze, gratulacje za zdobytą nagrodę. Od tego zacznijmy, a teraz już chciałbym poprosić o komentarz, później przejdziemy do pytań.
Dzień dobry, dziękuję Michał za gratulacje. No to też docenienie naszych wyników i pracy zespołu. Przede wszystkim tak to trzeba interpretować, bo żeby nie zwycięstwa i nasza pozycja w tabeli, no to tej nagrody zapewne by nie było. I dlatego gratuluję wszystkim i drużynie, całej szatni za to wyróżnienie, tak, i dziękuję jednocześnie. Ale to już za nami. Dobrze się pracuje i miło jest tak otrzymywać nagrody po takim zwycięstwie, szczególnie jak w Poznaniu, to już miesiąc marzec, ale dalej, dalej idziemy tą dobrą drogą. Natomiast no, tak naprawdę wartość tego zwycięstwa będziemy mogli ocenić dopiero w poniedziałek wieczorem i po meczu z Mielcem się okaże, czy rzeczywiście to zwycięstwo było tak wartościowe, bo będzie ważne, jak drużyna zareaguje, jak będzie nastawiona i to będziemy widzieli w poniedziałek. Jeżeli pójdziemy za ciosem, no to zwycięstwo będzie już takie pełne. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Czy są jakieś pytania z sali? Proszę, panie Iwo.
Czy do klubu się zgłosili jacyś może zawodnicy ukraińscy, względnie czy klub obserwuje jakichś zawodników z Ukrainy, którzy mogliby w związku z tą sytuacją zasilić nasze szeregi?
Nie mam wiedzy, żeby ktoś się zgłosił z zawodników ukraińskich. Oczywiście my monitorujemy ten rynek cały czas i szczególnie w tej sytuacji, kiedy jakieś możliwości się pojawiły. Natomiast to też nie jest łatwe. Dużo obcokrajowców tam nie gra na Ukrainie. Z kolei no wiemy, że póki co Ukraińcy nie mogą, mężczyźni, opuszczać kraju, więc sytuacja jest taka trochę skomplikowana. Ale rzeczywiście jesteśmy tam w kontakcie z zawodnikami. Jeżeli otworzy się jakaś przestrzeń, to być może z tego okienka otworzonego na ten kraj skorzystamy.
Dziękuję. Jeszcze jest jedno pytanie nadesłane przez system Accredito. Paweł Skorp, sportowaplaneta.pl pyta: Panie trenerze, w ostatnich 5 meczach ligowych straciliście tylko jedną bramkę. Czy Stal Mielec również napotka na silny opór ze strony defensywy Rakowa? Który z atakujących zawodników Stali jest dla Pana drużyny najgroźniejszy i pod którego w szczególności się przygotowywaliście?
Wydaje mi się, że w 6 meczach ostatnich nie straciliśmy, ale może się mylę, bo 5, ale chyba mało, mało prawdopodobne. No tak, ale w 6 meczach jedną bramkę, nie w 5. Bo jeszcze nie straciliśmy z Jagiellonią w ostatniej kolejce poprzedniej rundy. To jest ciąg. Więc w 6 meczach i to jest wynik bardzo dobry i chcielibyśmy taką tendencję utrzymać. Jakie tam, Michale, były kolejne te pytania?
Na którego zawodnika z tych atakujących zawodników Stali przygotowywaliście się i który jest najgroźniejszy Pana zdaniem?
Przygotowujemy się na wszystkich zawodników i skrupulatnie analizujemy każdego przeciwnika bez względu, czy to jest Lech Poznań, czy Stal Mielec. Taką wiedzę musimy posiadać. No, Stal ma kilku zawodników, którzy mogą zagrozić, zagrozili. No, nie wiemy też, jaki będzie do końca skład, bo wiemy, że Oskar Zawada podpisał ostatnio kontrakt, więc różne też możliwości są, jeżeli chodzi o atak, też o rozwiązania w środku pola, ale no jesteśmy przygotowani, tak jak mówiłem, do tego rywala już bardzo dobrze jesteśmy po dwóch jednostkach treningowych, gdzie też wdrażaliśmy nasze rozwiązania pod ten mecz i jestem dobrej myśli, a tak jak powiedziałem, no teraz oczekuję od drużyny, że pokaże, że chce grać o wysokie cele.
Dziękuję trenerze. Jeśli chodzi o pytania, to by było na tyle. Ja tylko jeszcze zachęcę Państwa do zbiórki, do przyłączenia się do naszej akcji. Zbieramy najpotrzebniejsze produkty dla narodu ukraińskiego, czy to na granicy, czy to w miastach ukraińskich. Tamte dary dostarczymy, a zbiórka będzie odbywała się w poniedziałek pod namiotem tu przy bramie wejściowej od ulicy Limanowskiego od 10 do 19. Zachęcamy do tego, by dołączyć do tej naszej akcji. A za dziś dziękujemy. Widzimy się na meczu ze Stalą Mielec w poniedziałek o godzinie 18. Do zobaczenia.